Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poniedziałku Tradera. Z tej strony Radosław Rygielski, witam Was w kolejnym nagraniu. Pamiętajcie oczywiście, żadna z informacji w tym nagraniu nie jest rekomendacją inwestycyjną, jest to tylko moja prywatna i osobista opinia. Nie namawiam do handlowania, jedynie dzielę się swoją właśnie prywatną, autorską wiedzą. W takim razie słuchajcie, dzisiaj mamy poniedziałek, zaczniemy od takich krótkich ogłoszeń. Jak wiecie, w poniedziałki, piątki udostępniam i poniedziałek, i piątek Tradera. Ostatnio była dosyć dziwna sytuacja, gdzie udostępniłem tak, poniedziałek Tradera w poniedziałek 24, ok, no i później w piątek 28 lutego udostępniłem również piątek Tradera, tylko że tak, można było na to nagranie wejść jedynie z linku. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Oczywiście ten film ma wyświetlenia, daję Wam link do niego poniżej w opisie. Był on wysłany mailem, ma komentarze i nawet w komentarzu jest: hej, dlaczego go nie widać na kanale, skoro jest publiczny. Powiem Wam tak, ja też nie wiem. Cały czas u mnie, gdy kliknę sobie właśnie tutaj w Studio Twórców, to cały czas on jest przetwarzany, a normalnie ma wersję HD. Więc dlaczego ostatniego piątku Tradera nie było widać, mimo tego, że był publiczny i mogły do niego wejść jedynie osoby, które miały wcześniej informację mailową, czyli miały tam linka. Dlaczego tak było? Nie mam pojęcia, bo tutaj jakiś widocznie błąd, jeżeli chodzi o YouTube'a. U mnie on się cały czas przetwarza, a już jest HD. Więc dziwna sytuacja, wybaczcie, nie mam na to wpływu, jest tutaj to związane z YouTube'em, coś się u nich po prostu stało, już nie chciałem tego usuwać i wrzucać jeszcze raz. <clears throat> Po prostu byłoby to bez sensu, bo już mail został wysłany, jeżeli chodzi o osoby, które otrzymują newsletter w piątek, czyli piątek Tradera, więc do tego nagrania z piątku, jeżeli nie widzieliście, to wyślę wam. To po prostu poniżej w opisie udostępnię po prostu link do tego piątku Tradera, więc do poprzedniego piątku Tradera jest link w opisie tego nagrania, a dzisiaj zwróćmy sobie uwagę na to, jak się zrealizowała i czy w ogóle się zrealizowała analiza z ostatniego właśnie poniedziałku Tradera. Jak wiecie, na TradingView wrzucam też analizy, gdy jest piątek czy poniedziałek Tradera. Akurat analiza z TradingView normalnie się pojawiła 28, więc tutaj mieliśmy analizę rynkową Bitcoina, tak, był w lokalnym tutaj trendzie wzrostowym, w lokalnym, czyli tutaj w krótszych zasięgach cenowych i czasowych, w takim dużym skrócie. Jak wiecie, ja nie określam rynku na zasadzie, że hej, teraz idziemy stąd dotąd, czy stąd dotąd, będziemy tutaj za 3 czy za 5 godzin, tylko zawsze określam konkretne warunki. I dopiero gdy dany warunek zostanie spełniony, tak, to jest to sygnał na dany ruch, bądź wzrostowy, bądź spadkowy. Wiele osób zauważyłem, znaczy wiele osób, coraz mniej osób, ponieważ Ktoś mnie ogląda stale, to dokładnie rozumie całą ideologię i o co chodzi. Czasem, gdy ktoś jest nowy, rozumiem to. Widzi, że są wzrosty i spadki, uważa, że aha, czyli pójdzie ale w górę albo w dół, co to jest za analiza, tak? Bez sensu. Nie, nie, nie. Zwróć uwagę. Do każdego ruchu, czy wzrostowego, czy spadkowego, jest konkretny warunek. Jeżeli będzie spełniony, załóżmy, warunek na wzrosty, to mają być wzrosty. Jeżeli na spadki, to mają być spadki. Zwróć uwagę. Nie ma, znaczy nie ma. Bardzo rzadko jest taka sytuacja, że załóżmy są zrealizowane dwa naraz. Czyli twoim zadaniem jest po prostu wyczekać to, aby dany warunek został spełniony. Myślę, że jest to jasne. Przykładowo tutaj mamy, że warunkiem na wzrosty będzie wybicie tendencji numer 1, więc idziemy na wykres, szukamy tendencji numer 1. Czy tendencja numer 1 została tutaj 28 wybita? No jeszcze nie, więc aktualnie jeszcze tutaj lokalnie trend wzrostowy się nie rozpoczął, musimy to wyczekać, czyli po prostu poczekać na ruch. Spójrzmy, co stało się dalej, zwróćcie uwagę. Cena tutaj jeszcze delikatnie nam spadła i następnie wybiła w tym miejscu tendencję, czyli znalazła się całą świecą, nie cieniem, całą świecą nad tendencją numer 1, czyli czy to jest wybicie tendencji numer 1? Jest. Spełniony ten warunek oznacza możliwe wzrosty. Co zrobiła cena? Wzrosła po tym wybiciu od 8600 do 8900, czyli około 300 dolarów. Był tutaj ruch wzrostowy zgodnie z tym spełnionym warunkiem. Zwróćcie uwagę, jeden warunek był spełniony, a nie dwa naraz. Wiem, że może już to powtarzam po raz któryś z rzędu, ale po prostu gdy widzę komentarze, że aha, pójdzie w górę albo dół i tak dalej, i tak dalej, to po prostu chcę, aby każdy miał świadomość tego, że pamiętajcie o tym, nie każdy handluje w ten sam sposób. Większość osób traci, ja nie będę handlował tak jak większość osób, ponieważ chcę mieć po prostu skuteczność, mam swoje autorskie podejście, strategię, dlatego zawsze czekamy na spełnienie się konkretnego warunku, no chyba że załóżmy, już w danym ruchu trzymają cenę przed dwa bądź trzy warunki na dany ruch. Może być też sytuacja przykładowo taka, że jeżeli już na przykład są dwie przewagi, załóżmy na wzrosty, już aktywne w cenie, tak jak załóżmy tutaj, tak to piszę, że może być aktualnie lokalnie kontynuacja danego wzrostu, tak? Ale załóżmy, gdy te przewagi zostają wybite z powrotem, tutaj widzicie, że był ten ruch wzrostowy, ale załóżmy, gdy te przewagi zostają wybite, tak? Czyli po prostu cena spada pod nie, zamyka się pod nimi, to już później mamy odwrócenie się tego trendu. Myślę, że jest to zrozumiałe, handel właśnie na zasadzie warunków. Wróćmy sobie tutaj do ostatniej analizy, właśnie z 28, czyli lokalnie mieliśmy trend spadkowy, on faktycznie był, no ale odwracał się już, gdy miało nastąpić wybicie tendencji, gdy nastąpiłoby wybicie tendencji numer 1, tak się zdał, był ruch wzrostowy. Ok, przejdźmy do aktualnej sytuacji w takim razie. Zwróćcie uwagę, aktualnie cena, ok, wzrosła, to już wiemy, tutaj było wybicie tendencji, od tego miejsca zgodnie z analizą rozpoczął się lokalny, tak, czyli krótkich zasięgów, ruch wzrostowy, tak się również stało. Co ważne, u góry to jest istotna strefa w zasięgu właśnie 9300 do 8900. Ta strefa będzie ważna, ponieważ jak tutaj widzicie, Ostatnio była tutaj duża aktywność właśnie kupujących i sprzedających na tym poziomie, duża wartość transakcji, co widać tutaj po wolumenie. I teraz cena wraca do tego poziomu. Co jest również ważne, jeżeli teraz cena wybije tutaj ten zielony zasięg spadków, tak, czyli tą zieloną korektę, czyli jeżeli tutaj cena w tym lokalnym wzroście spadnie o więcej niż około 150 dolarów i się świeca zamknie, to będzie to możliwy sygnał na zmianę tego lokalnego trendu na spadki. Czyli w dużym skrócie, ja osobiście w tej tutaj strefie szarej oczekuję, że od niej mogą być jakieś tutaj spadki. Nie zdziwcie się, jeżeli tutaj na początku będzie konsolidacja, czyli po prostu będzie tutaj cena w tym miejscu przez pewien okres czasu chodziła góra-dół, góra-dół i dopiero będzie wyjście dołem z tej strefy. Dlaczego? Ponieważ poprzednio była tutaj duża wartość transakcji, tak? A w tych miejscach cena lubi po prostu na troszeczkę dłużej się zatrzymać, więc lokalnie z tej strefy prawdopodobne jest to, że cena będzie reagowała. Dlaczego? Bo są po prostu dwie przewagi na spadki, takie jak korekta, jej zasięg, który jest jej maksymalny zasięg, czyli 106,1, tak? I tutaj również mamy zasięg tej korekty 106,1, ale jednocześnie w tym samym miejscu mamy dużą wartość transakcji, czyli łączymy to jako strefa, ponieważ są tutaj dwie przewagi i od tej strefy oczekujemy jakiegoś dalszego ruchu w dół. Pamiętajcie, jeżeli tutaj będzie konsolidacja, czyli będzie tutaj chodziła cena góra-dół, góra-dół w tej strefie, nie zdziwcie się, poprzednio tutaj był wysoki wolumen, teraz może być tutaj ta reakcja cenowa właśnie troszeczkę w formie takiej konsolidacji, dopiero później wyjście. Czy tak będzie? 100% skuteczności nie mam, więc na ten moment tego nie wiem. Ale jak wiecie, wcześniej, załóżmy, tutaj był lokalny trend spadkowy i wiedzieliśmy, że po spełnieniu warunku pierwszego na wzrosty, czyli wybicie tendencji, miały być wzrosty, nastąpiło wybicie tendencji, te wzrosty również były, więc jeżeli cena tutaj w tej strefie będzie reagowała, tak, to możliwe, że będzie tutaj jakiś ruch powrotny. Jeżeli cena zamknie się całkowicie nad tą strefą, czyli ją wybije, to ten scenariusz będzie dezaktywowany, tak? Dlaczego o tym też mówię? Ponieważ trzeba wiedzieć, kiedy z pozycji wyjść, czyli musisz wiedzieć, kiedy dana pozycja się skończy. Dla mnie ta strefa, która mówi mi o tym, że są możliwe spadki, tak? Ta szara strefa, <clears throat> skończy się jej właśnie, nazwijmy to, sygnał na spadki, gdy właśnie cena zamknie się nad tą strefą, więc aktualnie dopóki jest ta strefa niewybita, cena nie zamknęła się jeszcze nad nią, czyli konkretny warunek, jeszcze się to nie stało, nie została ona wybita, to cały czas jest to przewaga na ruch spadkowy, którego ja osobiście oczekuję. Możliwe, że te spadki od tej strefy będą. Jeżeli cena rozjedzie tutaj tą strefę, zamknie się nad, to po prostu ja od tych spadków się odsuwam i po prostu będę czekał dalej. Czyli wiem, jaki jest aktualnie scenariusz, jaki może przyszły ruch i też wiem, kiedy konkretnie z niego zrezygnować, tak? I tego musicie się uczyć. Znaczy nie musicie, tak? Ja wam niczego nie każę, ale dla mnie jest to bardzo pomocne, jak i dla wielu klubowiczów, którzy korzystają z analiz. Tak słowem tylko przypomnienia, dzisiaj właśnie rano, tutaj w tej strefie szukaliśmy na Bitcoinie wzrostów. Dlaczego? No po pierwsze była wybita tendencja, po drugie od dołu był właśnie wolumen, a po trzecie również tutaj był Od dołu cykl na możliwe wzrosty, te wzrosty braliśmy. Zresztą myślę, że na Facebooku na grupę wrzucę może opis tej sytuacji, bądź po prostu wyniki, ponieważ często o nie pytacie. Więc co, to będzie wszystko na dzisiaj. Link do analizy macie w opisie. Pamiętajcie, chodzi o konkretne warunki. Nie jest to analiza na zasadzie góra, dół. Powtarzam po raz piąty, ale po prostu chcę, aby każdy to zrozumiał. Jeżeli nie, to zapraszam na inne kanały. Do usłyszenia, kochani, dzięki Wam, że jesteście. To będzie wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć, pozdrawiam serdecznie.